Wizyta prezydenta R P i zapowiedź budowy mostu na Wiśle. Egzaminy maturalne w Kozienicach. Otwarcie parku linowego na terenie ośrodka nad jeziorem. Renata Jasek, witam i zapraszam na przegląd wydarzeń tygodnia z terenu gminy Kozienice. A zaczynamy od wizyty prezydenta R P Andrzeja Dudy, który siódmego czerwca gościł na ziemi kozienickiej. W tym samym dniu samorządowcy z obu stron Wisły podpisali umowę z wojewodą na dofinansowanie budowy mostu na Wiśle. Budowa mostu na Wiśle nabiera realnych kształtów. W niedzielę w Wilczkowicach Górnych gościł prezydent R P Andrzej Duda, który potwierdził te inwestycje.
Jesteśmy tutaj po to, by śmiało można powiedzieć zainaugurować wielką, niezwykle oczekiwaną, śmiało mogę mówić, że oczekiwaną od osiemdziesięciu jeden lat inwestycję, a mianowicie budowę mostu. Budowę mostu, który połączy dwa brzegi Wisły, budowę mostu, który połączy w tym miejscu Mazowsze.
Jak podkreślił prezydent, na odcinku między Dęblinem a Górą Kalwarią brakuje takiego mostu i jest on bardzo potrzebny. Przypomniał też, że przeprawa ta budowana będzie w ramach rządowego programu Mosty dla Regionów.
Jest to jedna z dwudziestu wielkich inwestycji mostowych w naszym kraju właśnie w ramach programu Mosty dla Regionów. W prosty sposób ten most przelicza się na pieniądze. Na pieniądze, które będą płynęły tutaj do kieszeni mieszkańców regionu, samorządów, z przyszłych inwestycji, które tutaj będą, z rozwoju gospodarczego, który tutaj będzie, z tego, że będzie łatwiej o miejsca pracy po obu stronach Wisły, z tego, że będzie większa mobilność dla mieszkańców, z tego, że nie trzeba będzie jeździć dookoła, tak jak ja dzisiaj, kawał drogi, po to, żeby z jednej strony Wisły na drugą się przedostać.
Jak podkreślił prezydent, ten most jest elementem dużego programu inwestycyjnego dla Polski, który obejmuje między innymi budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego, przekop Mierzei Wiślanej czy budowę stu obwodnic. Wyraził też nadzieję, że ta inwestycja powstanie w miarę szybko.
A ten most, wierzę w to głęboko, będzie otwarty już za pięć lat. I już za pięć lat będziecie Państwo mogli się cieszyć tą przeprawą łączącą dwie strony Wisły. Tego Państwu życzę, tego sobie życzę, tego życzę władzom lokalnym, regionalnym, proszę Państwa, i Życzę, żeby ta inwestycja jak najszybciej się zaczęła i jak najszybciej z powodzeniem została zakończona.
Przed wizytą prezydenta w Urzędzie Miejskim została podpisana umowa dotacji na przygotowanie dokumentacji tej inwestycji między wojewodą mazowieckim Konstantym Radziwiłłem a starostą garwolińskim Mirosławem Walickim, reprezentującym cztery lokalne samorządy zaangażowane w budowę mostu.
Dzisiaj podpisaliśmy umowę z wojewodą na dofinansowanie dokumentacji na budowę mostu. Umowa opiewa na dofinansowanie w wysokości około dwudziestu trzech milionów ze strony budżetu państwa, osiem milionów wspólnie te cztery samorządy poniosą tak, żeby już za kilka lat rozpocząć budowę.
Moment historyczny od ponad osiemdziesięciu lat, od chwili zburzenia, mówi się o odbudowie tego mostu. Natomiast y, zgodnie z biblijnym zapisem po czynach ich poznacie, wreszcie przechodzimy do czynów. Rok temu cztery samorządy zdecydowały się na współpracę, na szansę, jaką daje rządowy program Mosty dla Regionów. Postanowiliśmy nie wypuścić tej szansy z rąk. Dzisiaj podpisana umowa na projekt. Szczerze wierzę, że za kilka lat spotkamy się, wbijemy pierwszą łopatę i ta inwestycja będzie zrealizowana dla dobra gminy Kozienice, gminy Maciejowice, ale dla całego regionu, dla całego Mazowsza. A myślę, że i w skali kraju jest to bardzo duża inwestycja po to, żebyśmy wszyscy na pokolenia mogli mieć zapewniony rozwój, dobrą jakość życia i kontakty kulturalne i gospodarcze z całym regionem.
Wszystko stało się realne. Oczekiwania wieloletnie naszych społeczności naprawdę były, no, urealniły się i z tego się bardzo cieszymy. Most na pewno będzie.
Inwestycja niezwykle wyczekiwana przez pokolenia, przez naszych mieszkańców samorządów gminy Maciejowice, samorządu powiatu Garwolin, a także samorządu Kozienic. Staje się faktem, będzie realizowana. Wierzymy w to, że tutaj wspólnie się spotkamy, wbijemy łopatę i ta inwestycja jest niezwykle potrzebna, bo przyczyni się do rozwoju naszych samorządów, do rozwoju przedsiębiorczości na tym terenie. Także cieszymy się bardzo, że dzisiaj tu możemy się spotkać w tak ważnej, ważnej chwili.
Obecnie ruszają prace nad opracowaniem dokumentacji. Mają one zakończyć się do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Potem ma ruszyć budowa mostu. Całkowity koszt inwestycji ma wynieść ponad sześćset milionów złotych. Z tego osiemdziesiąt procent będzie pochodziło z rządowego programu Mosty dla Regionów, a pozostałe dwadzieścia procent mają między siebie podzielić samorządy wojewódzki, powiatowe z powiatów garwolińskiego i kozienickiego oraz gmin Kozienice i Maciejowice. W spotkaniu z prezydentem uczestniczyli oprócz wojewody mazowieckiego także parlamentarzyści ziemi radomskiej i garwolińskiej, przedstawiciele władz lokalnych, powiatowych i gminnych z powiatów i gmin znajdujących się po obu stronach Wisły. Nie zabrakło też mieszkańców Wilczkowic Górnych, z którymi spotkał się i porozmawiał prezydent. Nie na początku maja, ale w połowie czerwca maturzyści przystąpili do egzaminu dojrzałości. Jak wygląda pisanie matur w czasie pandemii? Sprawdziliśmy.
W wyjątkowych okolicznościach przyszło zdawać egzamin dojrzałości tegorocznym maturzystom. W roli głównej są maseczki, rękawiczki, płyny dezynfekcyjne i zachowanie wymaganych odległości.
Jak widać, wszelkie zasady bezpieczeństwa są przestrzegane w naszej szkole. Widzą Państwo, wszyscy nauczyciele oraz uczniowie przystępują do egzaminu w maseczkach, a także w rękawiczkach. Mogą dopiero zdjąć maseczki i rękawiczki w momencie rozwiązywania arkusza egzaminacyjnego.
W związku z pandemią egzaminy rozpoczęły się z kilkutygodniowym opóźnieniem. Nie był to początek maja, lecz połowa czerwca.
Na pewno są zestresowani i tą całą sytuacją, i tym opóźnieniem, bo zaczynają miesiąc i cztery dni później, bo prawdziwe, to znaczy prawdziwe. W pierwszej wersji te matury się miały zacząć czwartego maja. Każda przerwa nie robi dobrze, wbrew pozorom. Najlepiej jak człowiek siada z marszu.
A jak ponadmiesięczną przerwę między ukończeniem szkoły a egzaminami wykorzystali maturzyści?
U mnie to będzie na plus, bo ja ten czas, który siedziałam w domu, to poświęciłam na to, aby się bardziej przygotować.
Można uznać głównie, że leniłam się przez pierwszy miesiąc, a no i jednak ten miesiąc jeden pomógł, bo jednak to jest wydłużenie czasu nauki.
Myślę, że to był dobry czas, bo mogłam więcej sobie powtórzyć.
W kozienickich szkołach średnich do egzaminu przystąpiło ogółem prawie trzystu uczniów, z tego ponad dwustu w zespole szkół, w technikach i liceum oraz około osiemdziesięciu w pierwszym liceum ogólnokształcącym. Dyrekcja zarówno pierwszego L O, jak i zespołu szkół tak musiała rozplanować rozsadzanie maturzystów, aby zachować wymaganą odległość dwóch metrów między zdającymi.
Szkoła jest duża, są trzy duże korytarze w salach, także wszyscy maturzyści się pomieszczą.
W liceum oprócz tradycyjnie już sali gimnastycznej uczniowie pisali egzaminy w salach lekcyjnych, po kilka osób w pomieszczeniu. Tym samym zwiększona została liczba komisji egzaminacyjnych. Jak co roku egzaminom towarzyszy też stres, u jednych większy, u innych mniejszy.
Tak jakbym chodziła na zwykły sprawdzian.
U mnie podobnie jak na sprawdzian, ale no minimalnie jednak no jest ten stresik, no bo od tego też zależy, czy się dostanę na studia też, czy nie. No.
Teraz już jakoś tak mniej więcej bez stresu. Wczoraj jeszcze był jakiś lekki stresik, ale dzisiaj już jest normalnie.
No u mnie to samo, z rana może jeszcze trochę, a teraz już formalność napisać.
Wydaje mi się, że podchodzą dosyć spokojnie do egzaminu maturalnego i uczniowie, i nauczyciele. Jednak moim zdaniem stres może się odbić troszkę na wynikach matury, ponieważ rzeczywiście zasady są w tym roku nietypowe, no i niestety młodzież bardzo przeżywa ten nietypowy egzamin maturalny, a już nie chcę powiedzieć o rodzicach, którzy jeszcze bardziej denerwują się i martwią o swoje dzieci, o wyniki tej matury. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
W przypadku języka polskiego młodzież obstawiała na rozprawce pana Tadeusza i Lalkę, a przyszło im się zmierzyć z Weselem Stanisława Wyspiańskiego, a dokładniej chodziło o elementy fantastyczne zawarte w tej lekturze. Jak mówi większość, łatwo nie było.
Poszło jakoś. Tak, bardzo byłam zaskoczona.
Obstawiałam, że będzie łatwiejszy.
Jeśli chodzi o wesele, to średnio byłem przygotowany, ale ogólnie matura cała łatwa była w miarę.
Drugi dzień matur rozpoczął się w zespole szkół alarmem bombowym.
Dzisiaj w nocy przyszedł mail, że coś tam ma wybuchnąć, dlatego wezwałem policję, straż pożarną. Uznaliśmy, że zagrożenie jest małe, gdyż y, tam, gdzie się matury mają odbywać, plomby były, oczywiście oprócz korytarzy, bo tych nie zaplombujemy, a też się odbywają na korytarzach. Ale tu jest zawsze portier, ochrona dwudziestoczterogodzinna.
Na szczęście alarm okazał się fałszywy. Po sprawdzeniu szkoły przez straż i policję uczniowie mogli wejść do budynku i przystąpić do egzaminu maturalnego z matematyki zgodnie z wytycznymi i w wyznaczonym czasie. Bez przeszkód egzamin z Królowej Nauk przebiegał w pierwszym L O, choć nastroje maturzystów były różne.
Mam le- lekkie obawy co do matematyki właśnie. Zdecydowanie coś z logarytmów. Mm, Nie przygotowałem się tak za bardzo na to. Ale jestem dobrej myśli w każdym razie.
Oprócz języka polskiego i matematyki każdy z maturzystów musi przystąpić do egzaminu z języka obcego, a następnie czeka ich sprawdzian wiedzy z wybranych przedmiotów. Czego im zatem życzyć?
Jak najlepszych wyników egzaminu maturalnego. Przede wszystkim, aby wszyscy zdali, no i żeby zdali z jak najlepszym wynikiem i żeby mogli realizować swoją karierę zawodową, dostać się na wymarzone studia. Także wszystkiego Wam najlepszego życzę, a przede wszystkim uśmiechu i jak najmniej stresu.
Egzaminy maturalne potrwają do dwudziestego dziewiątego czerwca. Na wyniki maturzyści muszą poczekać do jedenastego sierpnia. Od soboty szóstego czerwca Kozienice mają nową atrakcję. Park linowy. Na otwarciu obecna była nasza kamera. Zapraszam na relację Rafała Koczyka.
Do dość długiej listy miejsc i atrakcji spod znaku sportu i rekreacji dołączył park linowy. Oficjalne otwarcie nowego miejsca rozrywki w Kozienicach miało miejsce w sobotę szóstego czerwca.
Staramy się uatrakcyjnić każdą formę odpoczynku. Mam nadzieję, że mieszkańcy będą zadowoleni. A ta forma odpoczynku właściwie jest potrzebna nie tylko małym, ale i większym. Są tu trzy różnej trudności linie. Mam nadzieję, że nie tylko najmłodsi będą tutaj z tego miejsca korzystać, ale starsi również. Firma, którą zaprosiliśmy do współpracy, to firma z wieloletnim doświadczeniem, osoby, które no właściwie mogą, są gwarantem zapewnienia bezpieczeństwa i odpowiednich warunków dla nie tylko, mam nadzieję, naszych mieszkańców, ale dla wszystkich osób, które będą chciały korzystać, przyjeżdżać i właśnie, właściwie korzystać z naszej e, dodatkowej atrakcji.
Przecięcia wstęgi i oficjalnego otwarcia parku linowego dokonali zastępca burmistrza gminy Kozienice Dorota Stępień, dyrektor Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcin Zmitrowicz oraz Jakub Niewęgłowski, współwłaściciel firmy Next Up, która jest wykonawcą i operatorem parku. Park znajduje się na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki nad jeziorem, tuż za pensjonatem.
Miłośnicy tego rodzaju wrażeń mają do wyboru trzy trasy, zróżnicowane pod względem trudności: zieloną, niebieską i fioletową.
Tor zielony jest torem najłatwiejszym, składa się z piętnastu atrakcji. Dla bardziej zaawansowanych ludzi jest tor niebieski. Jest to ta sama wysokość, ale tor jest bardzo trudny, a dla ludzi pragnących ekstremalnych wrażeń, tak jak te panie, jest tor wysoki. Wszystkie tory kończą się tyrolkami, łącznie na parku jest czterdzieści siedem atrakcji.
Każdy pokonujący park wyposażony jest w atestowany sprzęt asekuracyjny i najpierw przechodzi obowiązkowe indywidualne szkolenie z zasad bezpieczeństwa i poruszania się po parku. W przypadku dzieci w szkoleniu uczestniczą również rodzice lub opiekunowie.
Najmłodsze dziecko, jakie może wejść, jest to czteroletnia osoba, a, a górnej granicy wieku tak naprawdę nie ma. Wszystko jest na wysokim poziomie, nie jest to pierwszy park, jaki mamy, nie mieliśmy żadnego wypadku. Jesteśmy parkiem bardzo mocno ubezpieczonym i, i bardzo bezpiecznym.
W czerwcu park będzie otwarty tylko w weekendy i święta w godzinach od jedenastej do dwudziestej. W lipcu i sierpniu chętni będą mogli przychodzić tam codziennie w tych samych godzinach. Od września park będzie ponownie otwarty tylko w weekendy. W dniu otwarcia dla pierwszych śmiałków drugie przejście wybranej trasy było bezpłatne, a dodatkowo pierwsi korzystający z parku otrzymywali drobne gadżety. Patrząc na zainteresowanie i długą kolejkę chętnych, która ustawiła się w zaledwie kilkadziesiąt minut, nie ma wątpliwości, budowa tego rodzaju atrakcji była potrzebna i przez wielu długo wyczekiwana.
A już za chwilę w dalszej części aktualności powiemy między innymi o sprzęcie zakupionym dla oddziału zakaźnego, przesłuchaniach do szkoły muzycznej oraz zawodach wędkarskich. Zanim jednak przejdziemy do tych tematów, zapraszam na relacje z obchodów Bożego Ciała w Kozienicach. W czwartek jedenastego czerwca w Kościele katolickim obchodzona była uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa zwana Bożym Ciałem. To wyraz wdzięczności za ustanowienie Najświętszego Sakramentu i obecność Zbawiciela wśród nas. Jest to jedno z głównych świąt obchodzone w Kościele katolickim. W tym roku w związku z pandemią księża proboszczowie mogli wybrać jedną z następujących form przygotowania procesji Bożego Ciała. Tradycyjna procesja ulicami miejscowości z zachowaniem dystansu społecznego lub adoracja Najświętszego Sakramentu po każdej mszy świętej i procesja wokół kościoła. I tak w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny wybrano tę drugą możliwość, czyli po każdej mszy świętej miała miejsce adoracja Najświętszego Sakramentu i organizowane były procesje dla wiernych wokół kościoła. Wszystko po to, aby każdy mógł w takiej procesji uczestniczyć z zachowaniem odpowiedniej odległości między wiernymi. Natomiast w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża zdecydowano się na procesję ulicami miasta do czterech ołtarzy.
Ze względu na prowadzony remont ulicy Głowaczowskiej trasa procesji uległa modyfikacji. Z kościoła wierni udali się aleją pierwszego maja do ołtarza usytuowanego przy Zgromadzeniu Sióstr Franciszkanek od Cierpiących. Następny ołtarz znajdował się przy Starostwie Powiatowym, kolejny na ulicy Sławnej, a czwarty przy ulicy Warszawskiej obok apteki. Przy każdym ołtarzu czytany był fragment Ewangelii. Za dekorację ołtarzy odpowiedzialni byli siostry Franciszkanki od Cierpiących, Kółka Żywego Różańca, rzemieślnicy i rycerze Kolumba oraz strażacy. Przejście procesji zabezpieczała policja. Uroczystość Bożego Ciała obchodzona jest sześćdziesiąt dni po Wielkanocy, po niedzieli Trójcy Świętej. Jest to święto ruchome, wypadające między dwudziestym pierwszym maja a dwudziestym czwartym czerwca. Święto zostało oficjalnie ustanowione na początku czternastego wieku przez papieża Jana dwudziestego drugiego. Zakończyła się zbiórka prowadzona przez Kozienickie Hospicjum na zakup sprzętu dla oddziału zakaźnego w szpitalu. O szczegółach opowie ksiądz Tomasz Pastuszka. Zakończyła się zbiórka prowadzona przez Hospicjum Kozienickie imienia Sługi Bożej Matki Kazimiery Gruszczyńskiej. Jej efektem jest zakupiony sprzęt dla oddziału zakaźnego Kozienickiego Szpitala.
Zostało uzbierane przeszło trzydzieści tysięcy. W tej kwocie został zakupiony ozonator, owe dwie maski do jego obsługi, miernik natężenia ozonu. Czekamy jeszcze na dwie lampy bakteriobójcze, które jeszcze nie, do, nie dotarły do nas. Jest to spowodowane tym, że w obecnym czasie są dość znaczne opóźnienia w dostawie i w produkcji sprzętu medycznego, a także na życzenie oddziału zakaźnego kupujemy wózek inwalidzki akumulatorowy, zdalnie sterowany, który będzie służył do transportu ludzi chorych od oddziału zakaźnego do szpitala.
Ozonator, dwie maski do obsługi ozonatora i miernik natężenia ozonu trafiły już na oddział zakaźny szpitala w Kozienicach. Kolejny sprzęt trafi tam niebawem. Wszystko to dzięki hojności ludzi dobrej woli, którzy wsparli tę akcję. Za naszym pośrednictwem ksiądz Tomasz Pastuszka kieruje też kilka słów do kozienickich medyków.
Chcę serdecznie podziękować wszystkim medykom, służbom zdrowia naszego miasta o no, ich heroiczną pracę, troskę, pomoc tym ludziom chorym, zakażonym, którzy bardzo mocno cierpią i w tej całej chorobie są bezbronni, ale nie są osamotnieni, bo jesteśmy Państwo z Wami.
Zakupiony sprzęt z pewnością ułatwi pracę na oddziale zakaźnym w tym trudnym czasie walki z koronawirusem.
Przez trzy dni Szkoła Muzyczna w Kozienicach prowadziła przesłuchania wstępne dla kandydatów. Wyniki będą dostępne od piętnastego czerwca w sekretariacie szkoły. W poniedziałek ósmego czerwca ruszyły przesłuchania kandydatów do Szkoły Muzycznej w Kozienicach. Zwykle poprzedzały je kilkutygodniowe konsultacje. W tym roku ze względu na sytuację epidemiologiczną zostały odwołane.
Niestety nie mogliśmy przeprowadzić mm, lekcji otwartych, które odbywały się w formie konsultacji w dwóch miesiącach poprzedzających dzisiejsze, dzisiejsze przesłuchania, dzisiejsze nasze w cudzysłowie egzaminy, no z racji tego, że dzieci niestety nie mogły chodzić do szkoły.
Jak zapewnił nas dyrektor placówki, te przesłuchania sprawdzają podstawowe predyspozycje muzyczne kandydatów.
Ta rekrutacja polega na krótkim sprawdzeniu, krótkim sprawdzeniu możliwości słuchowych danego kandydata. Czyli będziemy prosić o zaśpiewanie piosenki, będziemy prosić o zaśpiewanie podanego dźwięku, czy kilku dźwięków, czy też rozwiązać proste zagadki słuchowe, czy dana melodia różni się od siebie, czy też jest taka sama, czy dźwięk jest niższy, czy wyższy. A więc to takie podstawowe, elementarne wiadomości z zakresu słuchowości danego kandydata.
Na młodych chcących rozwijać swe muzyczne pasje czeka w szkole od nowego roku około trzydziestu miejsc.
Nasi kandydaci w tym roku zdają na, no, można powiedzieć, wiele instrumentów. Nie, nie, nie chcę powiedzieć, że wszystkie, ale również będziemy przyjmować tych kandydatów, którzy zdadzą egzamin, ale na przykład z racji tego, że konkurencja kogoś wyprzedziła, nie mogą dostać się na dany instrument, więc będziemy też proponować zmianę instrumentów. A więc przyjmujemy kandydatów do szkoły na fortepian, na skrzypce, na akordeon, na flet, na gitarę, na klarnet, na puzon, na saksofon, na perkusję i wiolonczelę.
Przesłuchania potrwają trzy dni. Wyniki dostępne będą w sekretariacie szkoły od piętnastego czerwca. Akcja charytatywna Gaszyn Challenge zatacza coraz szersze kręgi na ziemi kozienickiej. Dobra wiadomość jest taka, że udało się zebrać kwotę potrzebną na zakup leku dla osiemnastomiesięcznego Wojtusia. Popatrzmy, jak dla Wojtusia pompowali kozieniczanie.
Akcja Gaszyn Challenge tydzień temu dotarła do Kozienic i z dnia na dzień zatacza coraz szersze kręgi. Przystępują do niej nie tylko służby mundurowe, kluby sportowe, ale także szkoły, instytucje, organizacje, urzędy, prywatne firmy, a ostatnio także radni Rady Miejskiej w Kozienicach nominowani przez Zespół Szkół numer jeden. Zapoczątkowana przez strażaków z Gaszyna akcja miała jeden cel – zebrać środki na lek dla osiemnastomiesięcznego Wojtusia z Galewic w województwie łódzkim, cierpiącego na rdzeniowy zanik mięśni. Do końca drugiego roku życia musi on mieć podany lek, który kosztuje aż dziewięć milionów złotych. Dzięki zaangażowaniu tysięcy osób z całej Polski udało się tę kwotę zebrać. Akcja polegała na zrobieniu dziesięciu pompek i wpłacie minimum pięciu złotych na konto zbiórki prowadzonej przez Fundację Się Pomaga. Osoby, które są nominowane i nie wykonają zadania, miały wpłacić minimum dziesięć złotych. Po wykonaniu zadania nominacje wędrowały do kolejnych osób i instytucji. Tym sposobem w akcję zaangażowała się praktycznie cała kozienicka społeczność. A teraz zapraszam na relację z przebiegu Mistrzostw Koła numer dziesięć w wędkarstwie spławikowym. Kto złowił najwięcej? O tym w materiale Rafała Koczyka.
W sobotę szóstego czerwca wędkarze zrzeszeni w kole P Z W numer dziesięć w Kozienicach uczestniczyli w Mistrzostwach Koła w wędkarstwie spławikowym. Nad Jeziorem Kozienickim o tytuł rywalizowało dwudziestu miłośników wędkarstwa. Pogoda była idealna na wypoczynek na łonie natury, ale niekoniecznie sprzyjała wędkowaniu. Było niemal bezchmurnie i bezwietrznie i nieco za gorąco. Ryby brały, ale tylko do pewnego momentu. Po godzinie dziewiątej brania zdarzały się bardzo sporadycznie. A co do połowów, z tym bywało bardzo różnie. Trafiały się takie stanowiska, gdzie niezależnie od zanęty i przynęty ryba nie brała. Ci, którzy mieli więcej szczęścia w losowaniu miejsc, ale potrafili także lepiej dobrać zestaw i przynętę, mogli pochwalić się połowem wielkości kilograma i więcej. Głównie płoci i uklei, choć trafiały się także liny i karasie. W sumie we wszystkich siatkach i wiadrach znalazło się niemal dziesięć kilogramów ryb, które po zważeniu trafiły z powrotem do jeziora. Mistrzem koła został Edward Pułkowski, który mógł pochwalić się połowem o wadze ponad dwa i pół kilograma. Tytuł pierwszego wicemistrza przypadł jego synowi. Mirosław Pułkowski złowił w sumie tysiąc sześćset czterdzieści gramów ryb. Drugim wicemistrzem koła został Waldemar Karbownicki, tysiąc dwieście trzydzieści dziewięć gramów. Puchary i dyplomy za zajęte miejsca wręczyli prezes koła numer dziesięć Paweł Kultys oraz sekretarz koła Mieczysław Wachnik. Największą rybę, czterdziestojednocentymetrowego lina, ważącego nieco ponad kilogram, złowił zwycięzca zawodów. Były wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Kozienicach odebrał statuetkę ufundowaną przez obecnego wiceprzewodniczącego Artura Materę.
Znamy laureatów etapu centralnego konkursu P T T K Poznajemy Ojcowiznę. Wśród nagrodzonych są uczniowie z terenu ziemi kozienickiej. Miło nam poinformować, że po raz kolejny uczniowie z terenu ziemi kozienickiej odnieśli sukces w etapie centralnym Ogólnopolskiego Młodzieżowego Konkursu Krajoznawczego Poznajemy Ojcowiznę. W kategorii prac multimedialnych szkoły podstawowe pierwsze miejsce zajął Hubert Filipczak z P S P w Kociołkach za pracę pod tytułem Moje kociołki, najbliższe mi okolice. Opiekunem pracy był Krzysztof Boryczka. W kategorii prac zespołowych w szkołach podstawowych trzecie miejsce zajęły Maja Kęska i Zuzanna Świątek z P S P w Bogucinie za pracę Babki, Znachory i Doktory, napisaną pod opieką Marioli Gębskiej. Z kolei w kategorii prac indywidualnych w szkołach ponadpodstawowych trzecie miejsce zajęła Gabriela Roczkowska z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Zespole Szkół numer jeden w Kozienicach, która napisała pracę zatytułowaną Pluton Sieciechowski. Opiekunem był Mirosław Mazur. Laureatom gratulujemy.
Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury serdecznie zapraszają dzieci i młodzież do udziału w zajęciach w ramach akcji Lato w mieście – Wakacje dwa tysiące dwadzieścia z Kozienickim Domem Kultury. W czasie wakacji będzie można spędzić czas pod okiem instruktorów, przy okazji nabywając i doskonaląc umiejętności artystyczne, przy zachowaniu wszystkich reżimów sanitarnych. Nie zabraknie także seansów w kinie. Zajęcia prowadzone będą od pierwszego lipca do dwudziestego siódmego sierpnia. Zapisy potrwają od siedemnastego do dwudziestego trzeciego czerwca. Telefon czterdzieści osiem sześćset jedenaście zero siedem pięćdziesiąt lub poprzez stronę internetową Strefa Zajęć. Szczegóły na stronie d k kozienice kropka p l.
I to już wszystko w tym wydaniu aktualności. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.